Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie gramy sobie w Hearthstone'a. Karczemną bójeczkę sobie dzisiaj mykniemy, zobaczmy, cóż to jest. Piękny potwór widzę. Zrządzenie losu. Podobno lubisz losowe karty. Wybierz klasę i zagraj losową talią, losowo wypełnioną losowymi kartami. Pełna losowość. Nieprawda, bo klasa nie jest losowa, więc zgłaszam zażalenie o yy, niepoprawną bójkę. A mam questa chyba na wojownika, więc zagram wojownikiem. Mam trzy questy łącznie, ale ten naj, najświeższy to jest chyba wojownik, więc zobaczymy. Talię losowych kart wojownika poproszę raz! Swoją... Nie wiem, czy ktoś zwraca na to uwagę, w co ja jestem ubrany, jak nagrywam, ale mam tak, że przez długi czas nic nie nagrywam, a potem siadam na przykład i przez kolejne trzy godziny nagrywam serię różnych odcinków, które się pojawiają w, e, na, na kanale w różnych momentach. Nie, nie jest tak, że wszystkie się pojawiają na raz. Przed chwilą nagrywałem e, Legends of Runeterra, teraz Hearthstone'ik, prawda, szybciutko. Jeszcze mam w planach być może nagrać coś jeszcze. Także <laughs> taki śmieszny wniosek. Jak ktoś zwrócił na tę uwagę, to gratuluję. Może dać znać w komentarzu. Raz, że jest ta sama koszulka, ale dwa, że jest ten sam nieogar na, na głowie. <laughs> Ale to, to niestety czasy kwarantanny są takie, że do fryzjera nie za bardzo jest jak iść, więc włosy po prostu, po prostu rosną. Po, po prostu rosną nieubłagalnie. Niech będzie tak. Nie ma dobierania kart. Ten przynajmniej zawsze atakuje wroga. Hmm. Intrygujące. Mm, mm, mm.
Zaczynam smocznifikację.
Dostał prowokację. Spoko. Jest nadal duża szansa, że trafi kogoś innego. Umówmy się szczerze. Hmm. Wow! Po prostu żądam sprawiedliwości.
Trochę za późno. Jak mam być szczery. Swoją drogą Hearthstone to jest jedna z pierwszych karcianek cyfrowych, które są... Które w sumie się dużo nie zmieniły pod względem interfejsu gry. Co jest w jakimś stopniu chyba sukcesem. Nie wiem. Mm.
Widzę posiłek. Nie! Żarło!
Mm. Nie jest w stanie go zabić niestety. Osiem. Noż ten Xavius, demon demoniczny jeden. Łotr, który... Będzie szybka bójka. Bronię się jeszcze oczywiście, się nie poddaję tak łatwo, ale... Jeśli nie dobiorę bójki <laughs> w karczemnej bójce, to będzie ciężko. Just saying. Mm. Ciekawe. Mm. Uuu, jest mikstura, która zadaje dwa po stole. Czy to wystarczy, to nie wystarczy. Mm, mimo wszystko.
Wypij tę moc.
Nie. Dziękuję bardzo. To mi się nie powiodło. Chciałem zagrać jeszcze stronnika, mam questa na zagrywanie stronników. Jakby ktoś się zastanawiał. O proszę. No, jeszcze, jeszcze sporo więcej. Wojownik, paladyn, albo nie pamiętam co było to trzecie, więc zagram teraz paladynem. Dla odmiany. Chcę wygrać tą bójkę, come on. Pięć minut dopiero zresztą minęło, więc... Hello! Też macie y, problem z przydługawymi włosami w y, kwarantannie?
Nikt nie umknie przed moim gniewem.
Czy podjęliście się um, odważnego, nie wiem, czy gestu, czy czynu zgolenia głowy po prostu maszynką? Ja raz to zrobiłem, wiem jak wyglądam już i nie planuję w najbliższym czasie. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze. Czy ja wtedy nagrywałem jakieś filmy? Ojej, nawet nie pamiętam teraz. Może tak. Bo to w sumie jakieś trochę, trochę odrastało, że tak powiem, a wrzucałem regularnie filmy, także chyba tak. Chyba był film. Mm.
Hmm. Oszczędzę tą monetę.
Myśl.
Nie bawiłem się tą planszą jeszcze. Czy to można na przykład
Czekam na rozkaz.
coś z tym zrobić? Uuu. Hmm. Ciekawe. Mm, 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 mm.
Grube.
Oczywiście, że mu dobierze kartę. No i ja piórkuję. Że to była oczywista oczywistość. Okej, to wybucha. <laughs> Się otwiera w sumie. Nie wiem, dlaczego ten dach się tak rusza. Jest mi to ktoś w stanie wytłumaczyć? A!
Myśl.
Ha, to śmieszne. Me potion, me lady? Ja, gościu się wysypuje po prostu z takiej liczby stronników, że to masakra. Ale wiecie, co to oznacza? Że ja mu ukradnę jednego.
No i złapane.
Dziękuję bardzo. In your face! Mam jeszcze w planach e, jedną grę, która będzie niespodzianka, myślę. No, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A potem jeden na dwór, bo są dwadzieścia trzy stopnie o, w powietrzu. Więc trzeba iść na spacer, trzeba się przewietrzyć.
Czekam na rozkaz.
No cóż.
No i złapałem. Czekam na rozkaz.
Mm, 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 mm. Weźmy to. Nie chcę tego jajeczka pyknąć. Byłoby to niefortunne. Tak sobie myślę.
Hmm. Tak sobie myślę.
Uuu. Zasadzki. Zasadzki zasadzkowe! A. No cóż. Ewidentnie nadponury rybak zostaje zachowany przy życiu, bo się ziomkowi podoba. Mm, myślę, że to jest moment na monetę.
Czekam na rozkaz.
Murloki! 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 <laughs> Jest góra w tle tej żaby. W ogóle ta żaba ma śmieszne te oczy.
Hmm. Tak sobie myślę.
Nie chcesz już kart dobierać, mistrzu? Hmm. Uuu. Trafił! Co za łotr! Nie ma szarży. O, Tesma.
Ostrzegam cię! Jestem niestabilny!
Hmm. Nie denerwuj się. Tylko bez nerwów, proszę, tak? No. Panie wybuchowy żywiołak. Pam, pam, para, pa, pa, para, pam. To mi się podoba.
Myśl.
O. Ale nic z tym nie można zrobić. Czy to wybucha? Chyba nie. Kończą mi się rzeczy do robienia na tej planszy. Come on. O. Ups. <laughs> Pękło. <laughs> W sumie... Ja myślałem, że to jest to, co przyzywa węża. trzy cztery. A to mu daje smoka po prostu do ręki. O ja.
Niechaj przemówi do mnie.
Hmm.
Mogę tak se łowić cały dzień.
Hmm.
Przestań się, młody. Nie mam całego dnia.
I jedno i drugie mi się nie podoba. Ale wolę zabić Nadapegla. I dostałem Mechatuna. Why? Dlaczego? <laughs> My nie dotrwamy <laughs> chyba tak długo. Nie wiem zresztą. Może tak, bo tak nam to idzie wolno, że pierun wie. Ale spośród wszystkich mechów. Nie pamiętam skąd ten ziomek dostał plus jeden plus jeden.
Tak sobie myślę.
Jak mam być szczery.
Dziś przedstawimy opowieść o cudach i magii.
Mm.
Naprzód, kompanii! Ku przygodzie!
Ciekawa kopia. Jedno co jest różnica między Hearthstone'em a Legends of Runeterra, tu efekty okrzyków bojowych się nie aktywują po przyzwaniu stronnika w sposób taki jak Barnes przyzywa. W Legends of Runeterra tam jest when, whenever you summon him, więc zawsze jest to aktywowane. Tak samo jak zresztą w Magic the Gathering. Tak swoją drogą.
Jak będziesz wychodzić, uważaj na próg.
Wow.
A niech cię dunder świśnie.
Czekam na rozkaz.
Okej. Tu wolę zagrać combo yy, kobaltowego strażnika i załogowego szatkownika, żeby mieć boską tarczę. A potem może pana Marina przyzwiemy. Przy czym atak zawsze musi być w przeciwnika. To nie działa tak jak zmyłka, która może powodować, że atakuje stronnik sojusznika. Tak zakładam, że cele wybierane są losowo, ale muszą być poprawnymi celami. Pa, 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 ta, ta.
Ziewanie z poprzedniej... <laughs> z poprzedniego odcinka mnie wzięło. Uuu.
Zbliż się.
Uuu.
Posłuchaj.
No to trzeba zabić niestety. No to jest po prostu groźne. Zagram tego Mechakatuna, to jest dziesięć na dziesięć stronnik, no. Gościu wprawdzie smoka jeszcze swojego nie zagrał. Zdaje się. Więc nie wiem, co to jest.
Myśl.
Prowokacja? Nie, ukrycie. Mm, ładnie. Nice. Rzekłbym nice. Face. Mm, osiemnaście, sześć punktów obrażeń. Czy mam jak zadać mu... Nie, chyba nie mam. Chyba nie mam.
A niech cię dunder świśnie.
Really? Spośród wszystkich stronników, jakie się tylko mogły napatoczyć. To jest niesprawiedliwość. Uważam.
Do walki! Do walki!
Wiecie co? Proszę bardzo. Mistrzu. Może ci się poszczęści, a może nie. Z tym już chyba nic nie można zrobić. O, face! <laughs> Really? Aczkolwiek najechał, nie? Na tego, na to piskle. Czy może nie? Nie wiem teraz. Nie, nie najechał. Już, już widzę teraz, że nie.
Nie. Ale nie, jednak najechał, dobrze, okej. Ha, dostał piątkę. <laughs> O, piękny. O, to jest jego smok. Okej. Mmm. Dobre. O, jak chcemy teraz to zrobić?
Otrzymano rozkaz.
Okej. Przyjmę to.
Do walki!
Tak nie miało być. Chciałem tego zabić. Czy chcę zaryzykować? Chyba tak. Ech, poszło nie tak jak miało. No dobra, no Ragnaros i do widzenia. <laughs>
Czekam na rozkaz.
Albo on to zabsorbuje, albo... No, okej. Myślę, że, że już mnie nie pokona gościu teraz. Ale może się mylę, no. Rzuci śmierć oskrzydłego i pozamiatane.
Nie masz pojęcia, do czego jestem zdolna.
Mm. Hmm. Nieźle. Myślę, że nieźle. Zachachmęcił. Ja to przegram jeszcze. Ja to jeszcze przegram normalnie, no. Muszę się próbować wyleczyć. Really? Jest! To mi było bardzo, bardzo potrzebne.
Do walki!
Naprawdę. Naprawdę mi to było bardzo potrzebne. Też? Jest! <laughs> Tyle wygrać. Huh! Najdłuższa karczemna bójka świata. <laughs> A pogoda wzywa. Zresztą widać tą poświatę tego słońca. O ja! To się zaczyna robić niebezpieczne tak naprawdę. Powoli.
Czekam na rozkaz.
No tak, bo to było dwóch, zakl- dwóch zaklęć. No chcesz ten skarb, widzę, że go chcesz, no.
Hmm. Okej. Kupuję. Kupujesz czy sprzedajesz? Ja kupuję. No i teraz co, Mechatun czy... Nie, idziemy chyba na ilość stronników, słuchajcie.
Kropuchy! Kota kłak!
Coś za pięć?
Dawaj, tchórzu! Czekam na rozkazy.
Okej. Osiem w twarz!
Wypij tę moc.
Losowość celów trochę namieszała. <laughs> Tak troszkę, o, o ciupinkę. Hmm. Spoko. Będziemy się rozbijać o Ragnarosa. Proszę uprzejmie. No jest to duże zagrożenie dla niego. Zdecydowanie największe na tym padole. Uuu. To się może źle skończyć. Ale będzie rzeź. Pytanie? Tak, on się właśnie zabił. On się właśnie zabił. Także ja sobie jeszcze tu pobawię się w zagranie tych stronników, żeby questa zrobić. Ale gość jest po prostu martwy. Trzeba było tego Ragnarosa zostawić w spokoju. Jest! <laughs> Po dwudziestu minutach. <laughs> Konsekracja! Ale questów... O, ja tej trzech stronników. No dobra, zrobię to następnym razem. Bo już tu za długo. A powoli się zbliżam do wykupienia tego pakietu karczmarza. Więc e, jestem ciekaw, wtedy zagram sobie ustawkę. Zobaczę, co, co to zmienia tak naprawdę. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i cóż. Do usłyszenia następnym razem! Pa, pa.